Nie uwierzysz, co zrobił Nawrocki. Twarz krzycząca ze strachu Waldemar Żurek został kompletnie bez słów na oczach wszystkich. Ten moment wstrząsnął internetem i wciąż wszyscy o nim mówią. Chcesz zobaczyć dokładnie, co się wydarzyło? Subskrybuj teraz i włącz dzwoneczek, bo to nagranie musisz zobaczyć do końca. Wszystko zaczęło się podczas z pozoru rutynowego wydarzenia, publicznej dyskusji, w której obaj panowie mieli debatować nad ważnym tematem. Atmosfera początkowo była formalna, z uprzejmą, choć napiętą wymianą zdań. Jednak Nawrocki nie był w nastroju na zwykłe uprzejmości. Wszedł na scenę z chłodną pewnością siebie, ale od razu było widać, że przygotował coś wyjątkowego, coś, co natychmiast zmieniło dynamikę rozmowy. W ciągu kilku minut jego słowa zaczęły wytrącać Żurka z równowagi. To, co uczyniło ten moment tak niezwykłym, to nie tylko sam pojedynek słowny, ale precyzja, wyczucie czasu i niespodziewana przenikliwość, jaką Nawrocki zaprezentował. Każdy jego komentarz zdawał się przewidywać odpowiedzi Żurka, zanim te w ogóle padły. Media społecznościowe eksplodowały w ciągu kilku minut. Nagrania z konfrontacji błyskawicznie rozeszły się po Twitterze, Instagramie, TikToku i YouTube, zdobywając miliony wyświetleń. Internauci komentowali, że styl Nawrockiego był zarazem odważny i błyskotliwy. Jedni chwalili inteligencję i przygotowanie, inni zachwycali się jego śmiałością, z jaką doprowadził do tego, że doświadczony komentator, jakim jest Żurek, zaniemówił. Hasztagi takie jak Nawrocki vs Żurek, eksplozja na żywo i bez słów rozprzestrzeniały się błyskawicznie. W ciągu kilku godzin zaczęły powstawać memy przedstawiające zaskoczoną minę Żurka i spokojną, niemal triumfalną postawę Nawrockiego. Co dokładnie sprawiło, że ta wymiana zdań stała się tak niezapomniana? To nie była zwykła obelga ani przypadkowy wybuch emocji, to był przemyślany, wielowarstwowy argument, podparty faktami, humorem i doskonałym wyczuciem chwili. Nawrocki poruszył kwestie, o których wielu myślało, ale nikt wcześniej nie odważył się ich publicznie wypowiedzieć. Kwestionował utarte nar, podważał założenia i używał przykładów, których nie dało się obalić bez sprzeczności. Genialność tego momentu tkwiła nie tylko w treści, ale i w sposobie jej przekazania. Każdy gest, pauza i spojrzenie budowały atmosferę, w której Żurek nie był w stanie sformułować odpowiedzi, całkowicie zamarł. Poza intelektualną błyskotliwością, w wymianie tej obecny był również wymiar emocjonalny. Widzowie czuli napięcie w sali, oczekiwanie, gdy każde zdanie budowało się na poprzednim. Nawrocki nie tylko argumentował, on opowiadał historię. Łączył ideę w sposób przystępny, wciągający i jednocześnie niezwykle silny. Milczenie Żurka nie było tylko reakcją na fakty, było reakcją na zderzenie z perspektywą tak klarowną i niepodważalną, że odebrało mu mowę. Dla obserwatorów była to lekcja mistrzowskiej retoryki, pokaz, jak zdominować debatę inteligencją, a nie agresją.
Media szybko podchwyciły temat, analizując każde ujęcie. Dziennikarze rozkładali słowa Nawrockiego na czynniki pierwsze, próbując zrozumieć, dlaczego Żurek, znany ze swojej elokwencji i błyskotliwości, nie był w stanie odpowiedzieć. Komentatorzy sugerowali, że ten moment może zmienić opinię publiczną lub sposób, w jaki dyskutuje się o pewnych sprawach w mediach. Sondaże przeprowadzone po wydarzeniu wykazały znaczący wzrost poparcia dla stanowiska Nawrockiego, wielu ankietowanych podkreślało jego zdolność do jasnego i skutecznego przekazywania złożonych idei. Reakcja opinii publicznej była intensywna. Ludzie dzielili się własnymi interpretacjami, debatowali w sieci nad treścią argumentów, a niektórzy zaczęli używać sformułowań Nawrockiego w codziennych rozmowach. Komentatorzy zauważyli, że ten moment stał się punktem odniesienia w kulturze, symbolem intelektualnej sprawności i pewności siebie. YouTube zalała fala kompilacji, reakcji i analiz, a edukatorzy i trenerzy medialni zaczęli wykorzystywać to nagranie jako studium skutecznej komunikacji. Ale ta historia to coś więcej niż tylko wiralowy hit. Fascynująca jest również jej szersza perspektywa. Nawrocki od dawna znany jest z drobiazgowego przygotowania, analizy przeciwników i głębokiego zrozumienia zarówno tematu, jak i psychologii debaty. Jego zdolność przewidywania odpowiedzi Żurka i wcześniejszego obalania kontrargumentów była kluczem do sukcesu. To nie był przypadek ani szczęśliwy zbieg okoliczności, to była strategia, inteligencja i odwaga w czystej postaci. Dlatego komentatorzy nazwali to nie chwilą wstydu, lecz eksplodującym ujawnieniem, pokazem, jak przygotowanie i wnikliwość mogą stworzyć niezapomniany moment. Reakcja Waldemara Żurka dodaje tej historii dodatkowej głębi. Widok zwykle pewnego siebie i elokwentnego człowieka, który nagle traci słowa, sprawił, że moment ten był ludzki i autentyczny. Przypomina to, że nawet najbardziej doświadczeni mogą zostać zaskoczeni doskonałym argumentem. Jego milczenie, wraz z mimiką i gestami, stało się punktem analizy medialnej i społecznej. Skutki tego spotkania wciąż się rozwijają. Wywiady, nagrania zza kulis i analizy ekspertów podtrzymują zainteresowanie tematem. Nagranie stało się materiałem referencyjnym dla miłośników debat, specjalistów od komunikacji i polityków. To rzadki przypadek, gdy jedno wydarzenie wywołuje tak długotrwałe zainteresowanie, pokazując, jak ogromną siłę mają intelekt, charyzma i strategia. Styl Nawrockiego, spokojny ton, wyważona mowa ciała, idealne tempo, stworzył niemal filmowy efekt. Każdy gest był celowy, każda pauza przemyślana. Kontrast z osłupiałym Żurkiem sprawił, że całość była jeszcze bardziej widowiskowa. Twórcy internetowi podchwycili to, tworząc montaże w zwolnionym tempie i komentarze podkreślające napięcie chwili.
Analitycy zwracają uwagę na uniwersalny morał tej sytuacji, kluczem jest przygotowanie. W każdej debacie, dyskusji czy negocjacjach zrozumienie przeciwnika, przewidywanie jego ruchów i znajomość tematu mogą stworzyć moment o ogromnym wpływie. Występ Nawrockiego to wzór skutecznej komunikacji pod presją, nie przez agresję, ale przez klarowność, precyzję i doskonałe wyczucie chwili. Media społecznościowe tylko wzmocniły to zjawisko. Memy, reakcje i skróty rozlały się po sieci, czyniąc z tej debaty moment kulturowy. Ludzie cytują wypowiedzi Nawrockiego, odnoszą się do sytuacji w dyskusjach politycznych, a nawet żartują z niej w codziennych rozmowach. Stała się czymś więcej niż debatą, wspólnym doświadczeniem pokazującym siłę inteligentnej komunikacji w czasie rzeczywistym. Jednocześnie reakcja Żurka przypomina o ludzkiej stronie takich wydarzeń. Jego zaskoczenie czy moment wahania sprawiają, że publiczność czuje emocjonalne połączenie. To napięcie i autentyczność są tym, co sprawia, że klip stał się tak popularny. Zainteresowanie wykracza już poza granice Polski. Międzynarodowe media zauważyły ten moment, porównując go do najsłynniejszych debat na świecie. Eksperci wskazują na uniwersalne mechanizmy perswazji, jakie pokazał Nawrocki, inteligencję, wyczucie czasu i charyzmę. Niektórzy uważają, że to wydarzenie zapisze się w historii jako punkt zwrotny w sposobie prowadzenia debat publicznych w Polsce. Uczelnie włączają nagranie do kursów z komunikacji, analizując każdy gest i słowo. Historia wciąż się toczy, wywiady, analizy i nowe materiały ujawniają coraz więcej kulis. Niezależnie od dalszego biegu wydarzeń, jedno jest pewne, ten moment zostanie zapamiętany. To dowód na to, że inteligencja, przygotowanie i odwaga potrafią stworzyć coś, co przechodzi do historii. Nawrocki swoim eksplodującym ujawnieniem i reakcją Żurka wyznaczył nowy standard debat i mediów wiralowych.